Trzy, cztery, cztery.
Że frajer wystartował w F jeden. I my jesteśmy, kurwa.
Śmieć! Śmieć, kurwa.
Kurwa, przepraszam.
Wyżej!
Wyżej! Wyżej!
Wyżej!
Wyżej! Wyżej!
Ja.
Kurwa, dawajcie.
Auto poszło.
Wyżej!
Wyżej!
Jeszcze trzy, cztery!
Wyżej, kurwa!
Kurwa, koło wyzjebało!
No kocie łap tu, kurwa!
Tu łapę, tu kogoś dupę wącham.
Wlazło!
Czekaj, chyba jo! Albo jeszcze nie, albo może jo.
No?
Jeszcze panowie, trzymamy, trzymamy chwilę!
Wyżej!
Jeszcze trzy, cztery!
Ry!
Pokażcie, na co was stać.
Dawajcie!
Nie jeden raz!
Ty ziojo.
Wyszło?
Jeszcze nie.
Ej, proszę nie wpływaj.
To co ty kręcisz?
Weszło czy nie?
Ale stoi na kole, dobra, cicho. Daj ten telefon.
Weszło czy nie?
Ja ci będę trzymać.
Weszło czy nie, kurwa?
Nie, dobra, jeszcze na moment podnieście, ja to przekręcę.
Dawaj. Trzy, cztery.
Cztery!
Jest!
No kurwa chuja, żeście podnieśli. Jeszcze!
Trzy!
No, trzy, cztery! Kurwa!
Kurwa, tyle chłopów, ani potrafi.
Tutaj za nadkole łapcie.
Chodź,
Ponad koła!
Za kole, ej, zamknij za kole!
za nadkole.
Kole!
Biały.
Szyba! Gdzie jest szyba?
Bo biały, ty nie rozumiesz, że my nic nie trzymamy w tym momencie?
Tu za nadkole musicie unieść.
Albo tam, pod spodem, a nie musimy tam trzymać za samochód.
No ja wiem, my nic nie trzymamy.
Gdzie jest skrzypa?
Ja wiem.
Jest skrzypa tu łap zawsze.
Kalu, nie, za zdarzek tutaj chwyć.
Tu, do góry.
Weź Mateusz, Ale my nic nie trzymamy tutaj, ty nie rozumiesz?
Trzy, no tu dawaj. My podnosimy to i tak.
No my nic nie trzymamy, no kurwa!
Czekaj.
Za nadkole tutaj łapcie do chuja, kurwa!
No.
Może tu szyba, no?
O chuj! Ten człowiek jest chyba jakiś, nie wiem, dziwny.
Za kierownicę miał iść.
Ej, byś tu podniósł za to do góry.
Jo.
Biały!
Za nadkole!
Jedynie tu pod to.
No dawaj.
Tu!
Trzy, cztery.
Trzy.
Trzymamy, kurwa!
Trzymamy!
Ręczny zaciągnij. Nie ma.